piętnastego maja dwa tysiące dwunastego roku organizacja A Day kropka org zaprosiła ludzi na całym świecie do udziału w unikalnym projekcie. Poproszono ich, aby sfotografowali swoje codzienne życie i przesłali zdjęcia na stronę A Day kropka org. Odpowiedź była fenomenalna. Zebrano sto tysięcy fotografii ze stu sześćdziesięciu pięciu krajów, które przedstawiają, jak wygląda życie w wielu miejscach kuli ziemskiej w dwa tysiące dwunastym roku. A Day kropka org miało marzenie, by ludzie na całym świecie mogli obejrzeć efekt projektu. W tym celu Posterscope zaproponował zorganizowanie akcji, jakiej do tej pory jeszcze nie było. Wystawę fotografii na cyfrowych ekranach rozmieszczonych na całym świecie. Efekt był piorunujący. We współpracy z dwustoma osiemdziesięcioma czteroma sieciami reklamy cyfrowej Posterscope zapewnił ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy ekranów na pięciu kontynentach. Realizacja całego przedsięwzięcia wiązała się z ogromnymi technologicznymi i logistycznymi wyzwaniami. Mimo przeszkód udało się. ósmego października dwa tysiące dwunastego roku wystartowała globalna, zsynchronizowana w czasie wystawa fotografii A DAY. Jeden dzień z życia na Ziemi. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin okrążyła kulę ziemską, goszcząc w ponad dwudziestu trzech krajach. W Polsce wystawa zagościła w trzydziestu pięciu miastach, na ponad siedemdziesięciu ekranach sieci Stroer i DigitalBoard, obejmując zasięgiem cały kraj. Zdjęcia z A DAY zobaczyliśmy między innymi na jednym z największych wideobillboardów o powierzchni osiemdziesięciu metrów kwadratowych w Katowicach, na ekranach L E D na skrzyżowaniu Świętokrzyskiej z Marszałkowską oraz trzydziestu jeden ekranach Infoscreen na stacjach warszawskiego metra. Wystawa odniosła ogromny sukces. Szacuje się, że w ciągu czterdziestu ośmiu godzin zdjęcia z A DAY mogło zobaczyć około czterdziestu sześciu milionów ludzi na całym świecie. Ponad wizualny walor, nasza akcja spotkała się z szerokim zainteresowaniem w prasie i social mediach, generując niezwykle pozytywne reakcje związane z inicjatywą A DAY, nową formą wykorzystywania cyfrowych ekranów i skalą całego przedsięwzięcia. A DAY to wspaniały przykład kampanii o globalnym zasięgu, która za sprawą mediów Digital Out of Home była w stanie dotrzeć z ważnym społecznym przesłaniem w tym samym czasie do milionów ludzi rozsianych po całym świecie. Dziękujemy wszystkim zaangażowanym. Wystawa A DAY to nasz wspólny sukces.